Widzicie, jak jestem humanitarny? Zamiast zabić go z noża, zabiłem go. Zabiłem go z... A, tylko że to właśnie jest to, że ta broń tak znosi, wiecie, tak jak się strzela, tak. Nie powiem, że epicko, bo to nie jest epickie. A, no właśnie, wracając do tego naszego pierwszego starcia z mechem w części drugiej, to... Pamiętacie, że mieliśmy tylko tam parę granatów energetycznych, dwa rodzaje shotguna i tam parę karabinków, chyba dwa. I jak musieliśmy walczyć? Podrzucać mu energetyki i napieprzać. Ale to taki szczegół, taki nic nieznaczący. Dobra. Po szocie w rękę padł. Aha, jeszcze ty. A cię załatwię ślizgiem. Kurde, miał... Aha, bo pomyliły mi się przyciski, ja pitole. Taki fail. Miał być ślizg, a wyszło jak zawsze. Ha. Okej. Widzicie te poziomy takie? O, ten kulturalnie na łóżeczku, no. No i nie brudzi podłogi jak ten. Przejmij śmigłowiec Armohamu. Nie możemy zgubić tego śmigłowca.
Chopper Eagle 6-4, remaining payload to LZ-1 Beta to support Phasecaster.
Śmigłowiec Warszawy dostarcz ładunek.
Copy, Command. Be advised, my instruments aren't looking that hot. Request to fall back once payload is dropped.
Ewakuuję A, tego widzicie. To nasz nowy przeciwnik, który potocznie nazywa się Dowództwa. Dowództwa. Dowództwo. Dowódca.
Który to jest teraz takim minim bosikiem w tej akurat misji. Pamiętam, jak się z tym męczyłem, jak za pierwszym razem grałem. No właśnie raz przeszłem to. Cel wciąż aktywny, India 2-4.
Target still active. India 2-4, prepare for phase cast.
Właśnie trzeba tak... Niedaleko będzie takie fajne miejsce do skrycia się. Ten się zbugował. Czy takie fajne miejsce do skrycia się?
Command, Chopper Echo 4, I've got a malfunction with the fuel injector. I can't take off.
Tutaj, chyba, to tu?
Chopper Echo 4, target prepare location.
Tak, to tu.
Give us a sit. Stand by. Command, Chopper Echo 2-4, malfunction.
Kurde!
Stand by. I may have it here.
Tylko że on ma jeszcze laser do tego. Dobra, przeładować. Kurde, gnoje jeszcze mi tu granaty rzucają. No dobra. Gdzie on jest? Chyba wiem. Padł, dobra. Teraz już będzie z górki. Teraz też będzie z górki. Jak nas ci oczywiście nie zabiją. Bo nie było bez sensu biec tam do niego. Aha, tam nie możemy. I szybko do śmigłowca. Echo 2-4 jest już u ciebie. Zaraz już prawie. Nie mam, udało się, startuję. I na te nasze spowolnienie skok. I chwycił się. O, jak szybko wzniósł się.
O. I leć. Śmiech. Mam nadzieję, że pamiętasz jeszcze szkolenie, braciszko.
I hope you remember your flight training, brother.
Ani przez chwilę w ciebie nie wątpiłem.
I never doubted you for a second.
Fetel jest epicki. Kocham Fetela. Super żołnierz. 12 poziom. Agresja 2. Taktyka 3. Potencjał 0, psionika 8. Okej, kontynuuj. Nigdy nic nam nie mówili.
He kept everything from us.
Nie mówił. Nigdy nie powiedział, że jesteśmy braćmi.
He never told us we were brothers.
Każdym swoim słowem, testem, każdy wręcz prezent
With every word, every test, every gift, he was raising us to be killers.
wychowywał nas na zabójców. Bracia wracają do Fireport. Nieświadomi koszmaru, który na nich czeka. Takie filozoficzne, no może nie filozoficzne. Poziom trzeci, sklep. Jest mój jeden z ulubionych poziomów. A patrz mi, jakie to mi wreszcie, jakie to uczucie zabić własnego brata.
So, tell me, what does it feel like to kill your own brother?
Nie powiem, żeby własna śmierć sprawiła mi przyjemność.
Say, I feel very much.
Pewnie nawet nie zastanowiłeś się, czy rozkazy mają sens, co?
You didn't even bother to question your orders, did you?
Zrobiłeś, co ci kazali.
You just did as you were told.
Wiesz, co sobie myślę? Myślę, że czułeś się winny, dlatego uciekałeś.
I think you felt guilty. And that's what kept you on the run.
Silny opór w sektorze 40. Te świrusy są coraz bardziej agresywne. Straciliśmy dziś ci ludzi. Chyba cię popier, że wracasz do Fireport.
You're fucking insane going back to Fairport.
Nad minuty tam nie przeżyjesz, jeśli my cię nie dorwiemy, zrobią to te świry.
You won't last a minute down there. If we don't get you, those freaks will.
Jemu w ciosa kolejnego. Wygląda na to, że sprzątanie po sobie niezbyt im wychodzi.
It sounds like Armageddon's feeble attempt to clean up their mess isn't going so smooth.
Oj, spadamy. Oj tam, oj tam. Wczytywanie na śniadanie. Co robisz? Puszczaj. Nie, nie, proszę. Oj tam, oj tam. No i F.3.A.R zawsze znika w najlepszych momentach. Ze sklepu wyjść nie możemy. Łącze mentalne. O Jezus, co chciałem powiedzieć? Ha, zbiłem to. Wandal ze mnie, wandal! Jezus Maria, Matko Przenajświętsza, jaki sklep. No ja idę tam, uuu. Jakie fajne drabinki se ktoś rozstawi, nie powiem kto. Jeszcze cienie jakieś, ja pitole. Wolę z latarką chodzić, chociaż. Ło, coś wciągnęli, co oni wciągają? O, stopy. Gołe i z butami. Świeczka. Ile świeczek? No tu też, takie stopione. To proszę nawet się. Drabina kołysze jak idziemy. Taka to jest fizyka. Świeczki, krąg, szatan, no ja. Świeczka znikła po uderzeniu. Poszukaj wyjścia ze sklepu. Break room. Tam ktoś wszedł, ja tam idę, ja tam chcę. Nie ma nikogo. Nie ma nikogo. Ktoś jest. O Boże! Kibel obsmarkany. Obsikany kibel, flaczki. Flaczki są spoko. Coś chce najwyraźniej walczyć, ale o. Co to było? Ej. O, się straszyłem. Ej, bo ja jestem po ciemku sam. Może nie sam.
Dziura w kiblu. No kurde. Pokaż się, walcz jak facet. Przynajmniej udawaj faceta. To nie jest miłe, jak się tak. Coraz ciekawiej się robi, co nie? W sumie to już niedługo będzie 13 level. Bo na razie jesteśmy super żołnierzami. Tut, tut, tut. Dobra, skończę, skończę. Skończę, skończę. Coś tam jest? Coś tam jest? Jest tu coś? Halo. To nic nie ma, szefie. Jedziemy dalej. Jezus Maria, to jest drabina. Ja biegam po drabinie jak jakiś mudzin. A mudziny? Lalka Almy. Tylko jak się tam dostać? Ja chcę lalkę Almy. Ja nie chcę tam, ja chcę lalkę Almy. Ona tam jest. Jest pytanie, jak się tam dostać. To nie jest miłe murzyństwo. Stąd to ja przyszłem, co nie? No, chyba, nie. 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 Damn, damn. Teraz będę mówić damn, bo to fajnie tak brzmi. Więc czyli nie dostanę lalki Almy. Ech, szkoda. Tak chciałem lalkę Almy. Takie pożądałem, a tu. No dobra, ale teraz jak tam wrócić do góry? Aha. Dziękuję. Nie dostanę nie dostałem lalki Almy i się oburzyłem. Jest foch i lag.